Siema, witam Was na prezentacji paczki SkyPvP Practice na wasz serwer do zakupu na Discordzie za cenę czterdzieści złotych. Ok, na wstępie mamy powitanie. Witaj herbatko na SkyPvP. To jest oczywiście wasz nick. Mamy tutaj informację o stronie W W W, item shopie oraz Discordzie. Mamy informację, że nie, jeżeli nie wiesz, jak zagrać, użyj komendy ukośnik pomoc. Na dole życzymy miłej gry. Kiedy wpiszemy sobie komendę ukośnik pomoc, otwiera nam się takie G U I. Yy, G U I jest generalnie zrobione dosyć ładnie, ono jest całe do konfiguracji. Mamy sklep serwera. Mamy informację o tym, pod jakim linkiem znajdziemy sklep serwera. Yy, I mamy oraz komendy serwerowe. To są najważniejsze komendy serwerowe, które są na start. <clears throat> Ok. Mamy taki scoreboard, to sobie zrobię E Z O. <clears throat> Mamy scoreboard, na którym mamy widoczną nazwę serwera oraz tryb, na jakim teraz jesteśmy. <clears throat> Mamy informację o niku gracza, o pieniądzach, które on posiada, o randze, jaką ma aktualnie, oraz o czasie gry, jakiej przebywa na serwerze, o zabójstwach oraz śmierciach. Mamy informację, że strona to jest paczki kropka p l oraz Discord to jest paczki kropka p l, również do konfiguracji. Mamy wyświetlane bossbary. Wejdź na naszą stronę internetową w w w kropka paczki kropka p l, odwiedź nasz sklep online sklep kropka paczki kropka p l. Mamy taką komendę jak trener. To jest taki trenerek. Mamy tutaj umiejętności siły, zręczności, obrony oraz szczęścia. Możemy sobie włączyć Action Bara, który wygląda tak. Oczywiście możemy mieć go też wyłączonego. Mamy takie wiadomości, autom-, automatyczne wiadomości. Jest, są, są one trzy do konfiguracji. Od razu po wyjściu mamy po prawo pierwszą wysepkę, w której mamy N P C-ta z zestawem startowym oraz trzy kolejne z setami do zakupu za monety śmierci. Kiedy klikniemy sobie prawym na nasz zestaw startowy, czyli to jest N P C, otrzymamy zestaw startowy. Mamy informację, że otrzymamy zestaw startowy. Mamy takiego shulker boxa, w którym mamy takie itemy. Oczywiście wszystko jest w pełni do konfiguracji. Hełm Poseidona, to, to, to jest wszystko do zmiany. To jest wszystko elegancko porobione. Yy, ogólnie mamy też komendę odbierz zestaw, to tak samo nam odbiera zestaw. Yy, cooldown też można sobie ustawić. Ok. Aby zmienić zestaw, przykładowo, yy, postawmy sobie te dwa, żebym nie miał ich w ekwipunku. Żeby zmienić zestaw, na przykład to monetę śmierci. Piszemy sobie losowanie, dodaj i po prostu to, to, po prostu to, co mamy w ręce, to się po prostu tutaj doda z automatu. Klikamy sobie prawym, teraz dostaniemy jedną monetę śmierci. Yy, teraz podnieśmy sobie teraz, mm, podnieśmy sobie te shulker boxy.
Przynajmniej jednego. Ustawmy sobie go i zobaczcie, że będzie już on ustawiony. Wszystko można sobie elegancko konfigurować. Potem mamy oczywiście trzy villagery do konfiguracji ze setami oraz brońmi i elytrą. Mamy, widzimy, że mamy walutę monety śmierci. Monety śmierci można zakupić u N P C na dole. Zakup monety śmierci, kliknij prawy przycisk myszy, aby zakupić. Jedna moneta kosztuje dwa i pół tysiąca. Ym, Generalnie monety śmierci zdobywa się również poprzez zabijanie graczy. Yy, możecie to zrobić w przedziale od dwóch albo od jednej do czterech monet śmierci za zabicie gracza, a lub ją kupić za dwa i pół tysiąca, też do zmienienia. Kiedy mamy za mało pieniędzy, to dostajemy informację, że nie masz wystarczająco dużo pieniędzy, potrzebujesz dwa i pół tysiąca. Jeżeli damy sobie mm, te dwa i pół tysiąca, to dostajemy jedną monetę śmierci, zaprezentuję jeszcze raz. Widzimy, dostać tą monetę śmierci oraz za zabicie gracza. Dalej mamy po prostu, że jeśli wyjdziesz za linię, twoje P V P zostanie włączone. Mamy po prawo kolejną wysepkę ze skrzyniami. Mamy skrzynkę galaktyczną, skrzynkę paczki box oraz legendarną. Całe hologramy są do zmienienia. W skrzynkach mamy takie rzeczy, one są również do zmienienia. Wszystko jest do konfiguracji. Po prawo mamy kolejną wysepkę, na, ale na której powitanie mamy topki graczy. Kiedy klikniemy sobie prawie, mamy standardowe topki wykopanych bloków, postawionych bloków, topki czasu, przebytego dystansu i, i, i wiele innych. Player data jest jeszcze wzięta ze starego serwera, także się nią nie przejmujcie. <clears throat> Mamy jed-, mamy tutaj raz, dwa, trzy, cztery, cztery N P C-ty. Pierwszy N P C odnosi się do karnetu bojowego, który jest oczywiście w pełni do konfiguracji. Widzimy tutaj nasz exp oraz czy jest aktywny nasz karnet premium. Mamy rynek, standardowy rynek do konfiguracji. Ładnie zrobiony, schludnie taki, żeby każdy się w nim połapał. Mamy N P C z wymianą monet. <clears throat> Kliknij P P M, aby otworzyć. Mamy po prostu rozmianę tych monet. W tą i w tą drugą stronę. Tak to mniej więcej wygląda. Wszystko można konfigurować. Mamy naszego trenera, który mamy też komendę ukośnik trener. Tak on wygląda. I mamy skrzynię magiczną. Bo to po prostu już nie było miejsca. Tak to wygląda. Dobra, mamy teraz ostatnią wysepkę. Strefa A F K. Stojąc tutaj zdobędziesz klucze A F K. Mamy tutaj skrzynkę A F K. Tak ona wygląda też do konfiguracji. Jeżeli sobie wejdziemy, to po prostu mamy timer u góry z postbarem, że podstawową nagrodę zdobędziesz za dwadzieścia minut, stania masz na to pięćdziesiąt procent, wszystko jest do konfiguracji. Oczywiście stojąc tutaj to wszystko nam wygaśnie. Wejdziemy tutaj, wszystko jest elegancko. Nie wiem, czy tutaj tego też tutaj nie będzie łapało. Tutaj łapie, bo to jest też tak to bardziej zrobione od tej strony do tej strony, żeby to tą stronę łapało.
Z kolejnych rzeczy mamy komendę ukośnik kit. Są to proste kity, menu jest do konfiguracji, jest ono zrobione dosyć prosto. Mamy zestaw graczy, zestaw V I P, zestaw S V I P, zestaw boss, zestaw paczki oraz zestaw minimedia i media. Wszystko jest do konfiguracji. Zestawy mają porobione permisje. Teraz może zaprezentuję Wam menu, może nie, menu, menu, ale zaprezentuję Wam grupy, jakie, jakie posiadamy rangi. Mamy admina, bossa, C E O, defaulta, head admina, helpera, junior admina, junior helpera, media, mini media, paczki, S V P A, V I P A i to w sumie są wszystkie te. Też są do zmiany rangi pod komendą ukośnik L P group rename, L P group, group rename i nazwa. Wszystko można zmieniać. Tak wygląda tab. Na tabie, tab jest dosyć prosty. Mamy informacje o naszej stronie internetowej oraz naszym Discordzie, trybie, na którym się znajdujemy oraz na którym jesteśmy C H. Mamy zamieszczone ilość graczy oraz dziękujemy, że wybrałeś ten serwer. Wszystko jak najbardziej do konfiguracji. O, oczywiście na, na, na mapie są bossy. Pod komendą boss. Yy, nie pamiętam, nie pamiętam jakie to były bossy, bo to nie tylko ja to robię. Mamy na mapie bossy. Komendę podam pod koniec odcinka. Yy, no paczuszkę macie zakupić na Discordzie za cenę czterdzieści złotych. Yy, do paczki dorzucamy konfigurację, jeżeli ktoś nie umie, za darmo. Także zapraszam na Discorda. Kanał złóż zamówienie. Tam się dogadamy cenowo. Zapraszamy.